W piątkowy wieczór szczypiorniści Azotów Puławy rozegrali swój ostatni mecz w ramach rundy jesiennej spotkań PGNiG Superligi. Tym razem puławscy piłkarze ręczni musieli udać się do Szczecina, by zmierzyć się z miejscową Pogonią. Puławianie byli faworytem i było to widać już od pierwszych minut spotkania. Po kwadransie od rozpoczęcia meczu puławscy szczypiorniści prowadzili z przewagą 8 bramek. Spora w tym zasługa Piotra Jarosiewicza oraz Rafała Przybylskiego, którzy raz po raz trafiali do szczecińskiej bramki. Kolejne 15 minut było nieco lepsze dla Szczecinian, ale azotowcy po pierwszej połowie prowadzili wysoko 17-11. Druga połowa była zdecydowanie bardziej wyrównana od pierwszej. Azotowcy kontrolowali swoją bezpieczną przewagę, choć pod koniec meczu zdarzyło im się stracić kilka bramek z rzędu. Ostatecznie Azoty zwyciężyły 35-29. MVP spotkania z 12 bramkami wybrany został Piotr Jarosiewicz. Azotowcy piątkowym spotkaniem zakończyli pierwszą rundę sezonu 22-23 PGNiG Superligi. Puławianie w 13 meczach zgromadzili 26 punktów. Do ligowej rywalizacji powrócą na początku lutego. Sandra Spa Pogoń Szczecin, Azoty Puławy 29-35, do przerwy 11-17. Azoty zagrały w składzie Borucki, Koszowy, Jarosiewicz, Burzak, Fedeńczak, Janikowski, Wajes, Przybylski, Marciniak, Adamski, Jurecki, Żywkowicz, Konieczny i Antolak.